Na program zaprasza sponsor Wyższa Szkoła Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi.
Nowy wymiar kształcenia. Pod takim hasłem Wyższa Szkoła Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi rozpoczyna kolejny rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. Uczelnia dynamicznie się rozwija i wprowadza innowacyjne i nowoczesne narzędzia dydaktyczne. Na siedmiu kierunkach studiów: dietetyce, kosmetologii, pedagogice, psychologii, kryminologii, prawie i bezpieczeństwie wewnętrznym kształci się już ponad trzy tysiące studentów. Oprócz Łodzi uczelnia inauguruje także rok akademicki w dwóch swoich filiach: Rybniku i Szczawnie-Zdroju.
W nadchodzącym roku akademickim nasi studenci będą mogli korzystać z wirtualnej rzeczywistości, w pracowni wirtualnej rzeczywistości, która jest jedyną w całym województwie łódzkim, natomiast jedną z nielicznych w całej Polsce. Dzięki tej pracowni będą mogli założyć okulary i w jednym momencie znaleźć się w zupełnie innej rzeczywistości. Będą mogli uczestniczyć w zajęciach z kryminologii, kryminalistyki, z prawa, aby uczestniczyć w różnego rodzaju zdarzeniach, zdarzeniach kryminalnych, ściągać ślady w takich zdarzeniach, których tak naprawdę nie mogliby uczestniczyć realnie, dlatego że nikt nie dopuściłby ich do wypadku, nie pozwoliłby im dokonywać oględzin zwłok. W tej wirtualnej rzeczywistości będą mieli taką możliwość. Dotychczas mogli zakładać te gogle i mogli uczestniczyć w różnego rodzaju grach, bawić się. Tutaj będą mogli oczywiście wykorzystać tą rzeczywistość, bawić się, ale tym samym nabywać praktyczne umiejętności, które będą niezbędne na współczesnym rynku pracy.
Czym wyróżnia się kształcenie W S B I N O S i jak służy temu jej infrastruktura? Przede wszystkim uczelnia kształci w profilu praktycznym. Ponad siedemdziesiąt procent zajęć w ramach każdego kierunku studiów prowadzonych jest w formach ćwiczeń, warsztatów, konwersatoriów, projektów czy zajęć terenowych. Zajęcia praktyczne prowadzone są wyłącznie przez ekspertów, specjalistów w swojej dziedzinie, w pracowniach będących odwzorowaniem naturalnego środowiska na rynku pracy.
Stworzyliśmy kilka lat temu Radę Pracodawców. To są ludzie z różnych branż, biznesmeni, przedsiębiorcy, z którymi się spotykamy dwa, trzy razy do roku i jakby oni nam doradzają, co jest w tym momencie jak najbardziej trendy na rynku pracy, w jakim kierunku mamy podążać. Mało tego, oni nam zatwierdzają też programy kształcenia, no bo no, my jesteśmy branżą edukacyjną, no, pracujemy w edukacji, to też jest biznes, ale zależy nam na opinii ekspertów, którzy wiedzą po prostu, w jakim kierunku teraz no, należy kształcić młodzież.
W nowym roku akademickim głównym celem władz uczelni jest utrzymanie wysokiej jakości kształcenia i sprawna organizacja toku studiów, a także dalsze rozwijanie współpracy ze środowiskiem zewnętrznym. Uczelnia planuje także organizację szeregu konferencji, między innymi z zakresu fizjoterapii, kosmetologii czy dietetyki.
Wyższa Szkoła Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi planuje w tym roku również szereg akcji o charakterze edukacyjnym, społecznym, charytatywnym.
Oczywiście nasza pracownia wirtualnej rzeczywistości, tak jak zapowiadaliśmy, jak obiecywaliśmy, jest otwarta dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Będziemy organizować w niej warsztaty kryminalistyczne. Będziemy również organizować warsztaty z zakresu zdrowego odżywiania się, z zakresu kosmetologii. Oprócz tego, podobnie jak w zeszłym roku, będą różnego rodzaju akcje profilaktyki raka skóry i profilaktyki raka piersi. Także bardzo się cieszymy, że oprócz kształcenia możemy też dzielić się tą wiedzą, doświadczeniem po prostu z całym społeczeństwem.
Uroczysta inauguracja Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi odbyła się w salach konferencyjnych Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, a wykład inauguracyjny pod tytułem Jak zwyciężać skutecznie wygłosił generał Roman Polko.
By można było tutaj zarządzę trochę po wojskowemu, żebyście Państwo tak powiedzmy bokiem przestawili trochę te krzesła z jednej, z drugiej strony, żeby było Państwu wygodniej i żebym ja się nie czuł dyskomfortowo, że stoję tyłem do Państwa. Wszystkie wyzwania, jakiekolwiek macie i tutaj podczas studiów, głowa wysoko w górę. Pewność siebie i wola walki, której nikt nie pokona. I to daje nam sukces. Poniosłeś porażkę, podnieś się i walcz dalej. Sukces to droga od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu.
Quod bonum felix fastum fortunatumque sit. Rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty uważam za otwarty.
Na program zaprosił sponsor Wyższa Szkoła Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi.